Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Goodnefa czarny laminat o wartości prawie pięciuset złotych. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się dwudziestego ósmego lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na G cztery Skinsie, mamy sześćset pięćdziesiąt złotych i otworzymy sobie te skrzyneczki premium. Na sam start otworzymy sobie pięć tych skrzyneczek za pięćset pięćdziesiąt cztery złote. Zobaczymy sobie, ile nam z tego poleci. Chciałbym otworzyć ich jak najwięcej w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie to po tytule, a z takim, kurde, myślę, że z takim kachem hydroponiką otworzymy ich bardzo dużo. dwieście trzydzieści, no kurde, trzeba by to wrzucić do kontraktu. O, jakieś skiny mamy z poprzedniego odcinka jeszcze chyba. Akurat mamy ich dziesięć, to sobie weźmiemy dwieście trzydzieści dziewięć i to będzie chyba jakiś nóż za trzysta piętnaście. Dobra, otworzymy sobie jeszcze trzy chyba, bo nie stać na cztery. No i zobaczymy sobie, co nam teraz poleci z tego. No, na początku słabo poleciało, bardzo słabo, no nie będę ukrywał. Fatalnie, a teraz poleci może lepiej? Glock Fade? Nie, kurde, już myślałem. Też źle chyba. Ja pierdzielę, sto dwadzieścia dwa złote. Dobra, damy sobie to też do kontraktu. Dostajemy jakiegoś Glocka, to będzie jaki Glock? Za osiemdziesiąt sześć złotych. No dobra, to zostanie nam otworzyć tylko jedną skrzynkę i będziemy grać za drobne na stronie. No ale zobaczymy, może coś poleci w sumie z tej jednej skrzynki. Czy to będzie coś dobrego? A W P Asimov, dobra, profit, chyba. pięćdziesiąt trzy złote profitu, to już stać mnie... A kurde, nie stać mnie na dwie, dobra. Stać mnie nadal na jedną, więc dalej otwieramy skrzynki premium. I zobaczymy sobie, co nam teraz z tego poleci. Masterpiece chyba na plus też. Tak? pięć złotych, dobra, teraz mnie stać na dwie, chyba mnie stać na dwie. dwieście dwadzieścia jeden, tak, stać mnie już na dwie, więc gituwa. pięćdziesiąt dziewięć groszy zostaje, więc jeżeli już tutaj nic nie wyleci, będzie słabo. A W P Boom, ona da profit? Nie, A W P Boom sama w sobie daje profit, ale to see ya later niestety nie daje, więc oczywiście szybko speedrunujemy sobie do y, kontrakciku. Jakaś naklejeczka za dziewięćdziesiąt osiem złotych. No dobra, trzeba by pootwierać trochę innych skrzynek, żeby się trochę odkuć. Może otworzymy sobie y, dwa expensive sobie za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Y, Zobaczymy sobie, co nam wyleci z expensive'a, czy coś dobrego. A W P Redline, o, to jest profit na pewno. Y, trzydzieści trzy złote profitu, więc możemy sobie wrócić do skrzyneczki tytułowej, czyli premium. Y, Skrzyneczka premium. I zobaczymy sobie, co tym razem poleci ze skrzyneczki premium. Mam nadzieję, że coś lepszego. Judgment of Anubis, ja pierdzielę. To jest dziewiętnaście złotych warte. Żeby cokolwiek dzisiaj ciekawego pograć, trzeba by to ulepszyć aż no to trzydzieści złotych pięćdziesiąt procent i to siedzi. To bym jeszcze ulepszył sobie na sześćdziesiąt. No pięćdziesiąt pięć, dobra. Wziął sobie taki zakres i to nie siedzi, dobra. Czyli zostaje mi bardzo mało pieniędzy, aż dwadzieścia jeden złotych. To kurde, z tego spróbujemy zrobić jak najwięcej. Może to siądzie. Niestety to nie siedzi.
E, to ja bym otwarł może sobie Milspeki teraz, no bo co innego mogę sobie pootwierać za dwadzieścia jeden złotych. Skrzynek użytkowników nie będę otwierał, jakoś mi się to nie widzi. E, spróbujemy sobie każdy skinek może na pięciu procentach coś siądzie na basic, ale dobra, to jeszcze otworzymy sobie pięć chyba? E, czy cztery? cztery, może pięć się uda otworzyć. pięć, e, brakuje nam cztery groszy, naprawdę. No dobra, to otwieramy sobie cyk cztery. I spróbujemy sobie każdy skinek, może coś siądzie na to razy dziesięć i będzie jeszcze na jakąś droższą skrzyneczkę w dzisiejszym odcinku, w co wątpię, ale możemy to sprawdzić. E, dobra, to sobie damy plus sto. E, I oczywiście na standardowym cyk. I czy to siądzie? Nie siedzi, dobra, to pierwsze już spalone. E, lecimy sobie dalej. Może coś siądzie, właśnie fajnie by było. Kolejne pięć procent siedzi? A już tak wolno leciało to kółeczko, że myślałem, że siądzie. E, dobra, jak nic nie siądzie, no to niestety będziemy musieli kończyć odcinek. Taki szybki odcinek to też nie siedzi oczywiście. Unlucky. E, wszystkie graffiti sobie wrzucamy do tego. Cyk. Oczywiście przepala. No jakby inaczej. E, dalej. Esporta może sobie weźmiemy teraz. Siedzi? Nie siedzi. No kurde, na tych pięciu procentach ciężko coś trafić. Ciężko coś trafić, bardzo ciężko. E, dobra, cyk. C Z K. E, dobra. No niestety. Cyk. I siedzi? No nie, no znowu tak wolno leciało, że myślałem, że już siądzie. E, kurde, mam, na, mam nadzieję, że coś siądzie, tak to lipa, jakby nic nie siadło na tych dziesięciu procentach, na pięciu procentach, sorry, mój błąd. Jakby nic nie siadło na tych pięciu procentach, no to dla mnie lipa by była. No taki weapon case dwa może. No może też nie siedzi, no dobra. E, lecimy sobie dalej. Walencja, teraz weapon case'ik znowu. Siedzi? No nie siedzi, jakby było odwrócone na maksa, to by siadło. E, przekręcę koło teraz może. Przekręcę koło, sobie damy tu. I siedzi? Siedzi, let's go, dobra. Jest famasik, neutral net. E, dobra, lecimy sobie dalej. Teraz tutaj sobie damy koło. Kurde, znowu w tym samym miejscu by siadło chyba, nie jestem pewien. Mm, tak, tak. O, fosforek, już tutaj fajny skinek leci sobie, siedzi? Nie, no i teraz chyba znowu by tutaj siadło. Nie wiem, ciężko to stwierdzić. E, to damy sobie na lewą stronę. I tutaj niestety nie siedzi. E, więc ostatnim upgrade'em w dzisiejszym odcinku będzie takie coś, ale to zrobimy sobie może na dwadzieścia siedem złotych, na trzydzieści pięć procent damy sobie miseczkę na dole. I nie siedzi niestety, dałoby do góry basicowo. E, więc to ostatni upgrade w dzisiejszym odcinku na skina za ile? Za trzy złote. E, a nawet nie mogę, bo jest za tani. E, więc ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, szybki odcineczek. E, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemano.